Siemaneczko, witam was serdecznie na kanale Vhredny w terenie. Dzisiaj zbieramy się, moi drodzy, w szczytnym celu na Wielką Orkiestrę Świąteczną Pomocy. trzydziesta trzecia edycja e, terenowej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czyli zbieramy się my, wszyscy offroadowcy z różnych części Polski. Akurat dla nas najbliżej finał ten jest w Częstochowie i tam też się wybieramy, tam wybieraliśmy się w, przysz- w poprzednim roku. E, I dzisiaj, tak jak po ostatnim naszym filmie, wiecie, towarzyszy nam SsangYong. SsangYong Musso Grand. Na tym finale przewidziane są trzy różne miejsca do jeżdżenia. Jest tor wyrazów, gdzie ma być ostre upalanie przygotowane przez Adama Zielonkę i resztę ekipy. Jest tor w Częstochowie, który jest takim torem komercyjnym dla offroadowców legalnym, na który można sobie zapłacić, wjechać i zobaczyć. No i ma być też jakiś turystyczny przejazd. Troszkę dłuższy jeden, troszkę krótszy drugi. Krótszy ma być cięższy, dłuższy ma być lżejszy. Nie wiem jeszcze, na czym się pojawimy, powiem szczerze. Zobaczymy na bieżąco, gdzie pojedziemy. Chcielibyśmy skręcić ogrom tego eventu i tego, ile samochodów przyjedzie i jak bardzo właśnie społeczność offroadowa jest chętna do pomocy, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, chcemy łamać te stereotypy, że offroadowcy to nie są tylko niszczyciele lasów, czy tam, nie wiem, polnych dróg, jak niektórzy do nas podchodzą, tylko kiedy trzeba, to naprawdę jesteśmy świetną społecznością, która pomaga. I to chcemy właśnie wam pokazywać. Dzisiaj jedziemy na finał, licytujemy, bawimy się, dodajemy do skarbonki, a gdzie dokładnie pojedziemy się bawić i upalać? Ocenimy, gdzie w ogóle możemy tym naszym autem się zmieścić i pojechać, bo jest on niezmodyfikowany, niestety. Ale daje radę, więc przy okazji też go trochę przetestujemy.
Zadam wam pytanie. Słyszycie coś? No nie, ja właśnie też nie. sto czterdzieści na godzinę na autostradzie. SsangYong Musso Grand. Samochód, który daje radę w terenie, co mamy zamiar przedstawić i też sami sprawdzić, ale daje radę też i na autostradzie. Ja tutaj bez żadnego wysiłku jadę sobie teraz sto czterdzieści dozwolone. Na pewno nie jechałem szybciej i tego nie sprawdzałem, natomiast podejrzewam, że na niemieckiej autostradzie moglibyśmy bez problemu jeszcze pociągnąć więcej. I jedziemy komfortowo. Jest cicho, jest wygodnie, jest dynamicznie, jest naprawdę, naprawdę świetnie. No ja bym to porównał nawet do Pajero, bo do tego mam punkt odniesienia, którym się tak zachwycamy bardzo, że jest to samochód mega rewelacyjnie um, uniwersalny. I tutaj mamy kolejny przykład tego, że SsangYong też jest uniwersalny. sto czterdzieści na autostradzie i jadę jak król. Jedziemy się ustawić tutaj w specjalne miejsce, żeby nagrać kolumnę samochodów, które jadą na WOŚP. Um, no i cóż, no. Jedziemy z SsangYongiem. Każdy z nas, żeby wziąć udział, już musiał dorzucić do skarbonki jakąś określoną kwotę, która pomnożona przez tyle aut daje naprawdę spore pieniążki pomocy. Nie mówiąc już o tym, że zaraz będziemy mogli licytować, kupować, bawić się, jeść. Wszystko, co zapłacimy, wszystko, co zrobimy, będzie właśnie wkładane do puszki i będzie, yy, no, będzie spożytkowane w szczytnym celu dla dla potrzebujących. I to jest naprawdę, naprawdę fajna sprawa. Zobaczymy zaraz, dowiemy się dokładnie, jak odbierzemy pakiet startowy, gdzie możemy się pojawić, gdzie najlepiej będzie dla nas, żeby się pojawić, na jakim torze, w jakim miejscu. No i jedziemy, bawimy się przy okazji, patrzymy, co ludzie robią, jak sobie radzą ich terenówki i co wybrali oni. Bo też o to nam przecież chodzi w tym wszystkim i w tym kanale, żeby przedstawiać wam samochody terenu. Dwa. Nakopcił tym złomem.
Tak, wsypane do, do ten, to jeszcze podatek musisz za to rzucić. Nie ma to.
Tutaj podaję nieco błędną informację na temat ilości aut, które przyjechało, bo po rozmowie z organizatorem okazało się, że było ich dużo więcej niż ich naliczyłem. Ja naliczyłem ich dziewięćdziesiąt jeden. On podał mi ilość trzysta trzydzieści aut plus minus pięćdziesiąt ludzi, którzy przyjechali wcześniej nie deklarując się tego na to, że będą. Pomyślcie sobie, jaki to jest ogrom pomocy i ilość ludzi, którzy mogą skrzyknąć się z dnia na dzień, żeby przyjechać i zrobić coś dobrego. Zaraz po tym mojej wypowiedzi zobaczycie górki, które przygotowali nam i które były nie do pokonania.
Tor w Częstochowie okazał się ogromnym, bardzo fajnym miejscem z wielkim polem do popisów dla naszych terenówek. Były przygotowane dwie trasy, łatwiejsza i trudniejsza. My skupiliśmy się na tej trudniejszej, no bo wiadomo, fajniejsze sceny można tam znaleźć. Natomiast każdy mógł znaleźć zabawę dla siebie i powiem szczerze, że myślę, nieraz tam jeszcze wrócę, chociażby właśnie, żeby przetestować naszego SsangYonga Musso w terenie, bo najnormalniej w świecie zabrakło nam na to czasu, żeby go sprawdzić. Mogliśmy tylko przyjechać tam na miejsce, ponagrywać jakieś sceny, no ale sami przetestować go nie zdążyliśmy. Naprawdę rewelacyjne miejsce, do którego serdecznie polecam, abyście przyjeżdżali, bo nie trzeba zapłacić dużo, żeby móc się cały dzień świetnie bawić na zróżnicowanym terenie. Można sprawdzić wykrzyże, można sprawdzić różne przeszkody, podjazdy, zjazdy i tak dalej, i tak dalej i bawić się właściwie cały dzień naszymi terenówkami legalnie, bez obawy, że coś może nam się stać. Wielki kudos też za organizację, bo po tym wszystkim mogliśmy sobie bez problemu umyć nasze terenówki. Czekały zastępy straży pożarnej, żebyśmy nie zostawiali po sobie brudu na ulicy i to jest mega poprawa w organizacji do poprzednich edycji.
Cztery, trzy, tu, tu, cztery. Tu, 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 tak, cztery, cztery, tu, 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 cztery, cztery, trzy, tu, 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 odbierasz tutaj, tu, cztery, tu, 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 dwójka, jeszcze tu, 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 cztery, tu, tu, cztery, cztery, trzy, piętnaście, trzynaście, dwadzieścia jeden, tu, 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 pięć, cztery, tu,
Moi drodzy, tutaj będzie odbywał się finał i razem tutaj właśnie z inicjatywą SsangYonga przekazujemy ten voucher na cztery dni używania sobie takiego samochodu. Także serdecznie będę gratulował osobie, która go wygra, która go zakupi w, w dobrej wierze, w dobrym celu. No i będzie mogła sobie właśnie dokładnie taki samochód na cztery dni z pełnym bakiem przetestować.
tu, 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 tu.
No muszę przyznać, że takiej dobrej organizacji, jeśli chodzi o czystość po zabawie w terenie, jeszcze nie widziałem. Mamy tutaj zaraz za wyjazdem z toru częstochowskiego kilka samochodów strażackich i ustawiają kolejkę. Każdy samochód, który wyjeżdża, jest szybko myty przez strażaków. Nawet nie musimy tego robić sami. Oni to robią za nas i dbają o to, żebyśmy jednak na ten asfalt wyjeżdżali, nie zostawiając po sobie brudu, co jest mega, mega fajną inicjatywą i muszę przyznać, że wielki plus dla Was za to. Świetna organizacja, naprawdę jest się czym chwalić.
Baza harcerzy Pająk w Częstochowie. I tutaj jest finał, będzie finał, który teoretycznie już się zaczął, natomiast jeszcze bardzo dużo ludzi jest gdzieś na torach, ym, bo są powklejani i no, pogoda jest jaka jest, samochodów było naprawdę sporo, uczestników było zapisane ponad trzystu, w związku z czym zakładając, że ich tyle jest, no to naprawdę teren musi być mega rozjeżdżony. Tutaj można kupić sobie coś do jedzenia, można kupić sobie coś do picia i każdy pieniążek wrzucony do skrzyneczki trafia właśnie na szczytny cel Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i mamy scenę, na której odbędą się koncerty i przede wszystkim odbędą się licytacje. I wszystko, co zostanie wylicytowane właśnie na tej scenie, trafi też do puszeczki i pieniążki pójdą dla dzieci.
jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Właśnie coś szukam i wpuszczamy.
Nie pamiętam w tamtym roku, ile to było pieniędzy, ale było to grubo ponad kilkadziesiąt tysięcy.
Dobra, na razie ściągam.
Mam nadzieję, że w tym roku również tak będzie, także offroadowcy pomagają. Wszyscy pomagają, natomiast my prowadzimy kanał offroadowy i przedstawiamy, że offroadowcy też pomagają, z czego jestem bardzo, bardzo dumny i cieszę się, że mogłem tu dzisiaj być i swoją cegiełkę z pomocą SsangYonga też dorzucić.
jeden, jeden, dwa, trzy, jeden. Za dużo efektu.